Zaworek jest już czysty. Nic. Tu. Zaworek jest już czysty, umyty w benzynie. Tutaj znajduje się oznaczenie zaworka. Warto sobie to spisać. Teraz rozkręcimy zaworek. Znawcy tematu mówią, żeby odjąć tą blaszkę albo ją całkowicie ściągnąć, a później przykleić na kropelkę. Ale ja spróbuję najpierw odgiąć blaszkę, żeby jeszcze się nam przydała. Następnie potrzebne nam będzie imadło. Odkręcamy imadło, żeby zamontować zaworek i będziemy próbowali go otworzyć. Zaworek przykręcamy przez szmatkę, żeby nie poniszczyć go w koło, a szczególnie oznaczenia. Teraz będziemy odginać blaszkę.